Przystępujemy do realizacji kolejnych punktów, a to będzie punkt trzeci. Proszę Państwa o merytoryczną dyskusję w danych punktach porządku obrad, a na razie przechodzimy do przyjęcia protokołu numer czterdzieści cztery z obrad czterdziestej sesji Rady Miasta Bielsk Podlaski z dwudziestego ósmego grudnia. Protokół oczywiście został dostarczony Państwu drogą elektroniczną, był też do wglądu w biurze Rady. Proszę o zgłaszanych ewentualnych uwag lub wniosków do protokołu. Otwieram dyskusję. Nie widzę zgłoszeń do dyskusji, a więc proszę Państwa, zamykam dyskusję. Za chwilę przejdziemy do głosowania o przyjęcie, przyjęcia tego protokołu. Proszę najpierw o potwierdzenie obecności za pomocą zakładki kworum. dwudziestu jeden radnych jest obecnych, a więc jest kworum. Proszę Państwa, przystępujemy więc do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu numer czterdzieści cztery, proszę przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuje się. Informuję, że w głosowaniu jawnym za przyjęciem protokołu głosowało dwudziestu jeden radnych, przeciw zero, wstrzymujących się zero, a więc protokół został przyjęty.